Siema, z tej strony Seba, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj dostaliśmy kolejne informacje na temat Euro Truck Simulator dwa i tym razem kolejnej przebudowy. Ostatnio dowiedzieliśmy się o tym, że jedno z kolejnych niemieckich miast zostanie przebudowanych. Mowa tutaj o Stuttgarcie, ale przed nami jest jeszcze przebudowa, tym razem Szwajcarii. Kilka miesięcy temu pojawiło się kilka zdjęć, które prezentowały co niektóre już przerobione tereny. Co prawda wtedy S C S Software oficjalnie jeszcze nie potwierdziło, że chodzi o Szwajcarię, ale jednak większość osób stawiała, że jednak będzie to Szwajcaria. Także mamy już oficjalne potwierdzenie, że Szwajcaria będzie następna do przebudowy. No i przy okazji rozpoczyna się taki mini cykl takich postów, gdzie będziemy informowani o tym, jak poszczególne miejsca i miasta będą się prezentować na terenach tej nowej Szwajcarii. Oczywiście Szwajcaria będzie przebudowana w podobny sposób jak Austria, czy też te nowe niemieckie miasta, czyli po prostu wszystko, czy większość została kompletnie usunięta i wszystko jest praktycznie postawione od nowa, także można tu mówić wprost o nowej Szwajcarii. Natomiast jeśli chodzi o główny dzisiejszy temat, czyli miasto Berno, no to co nieco tutaj oczywiście otrzymaliśmy, jeśli chodzi o screeny, też jeden materiał, który przed chwilą widzieliście, jak i też pojawiło się sporo informacji w najnowszym poście, także warto je tutaj przytoczyć. Wcześniej w tym mieście znajdowały się dwa magazyny logistyczne i jeden zakład rolniczy, gdzie wiadomo można było dowozić ładunki albo stamtąd je zabierać. Natomiast po tej przeróbce zostanie dodane pięć zupełnie nowych magazynów i przerobiono dwie firmy, które już tutaj były. Możemy się dowiedzieć od S C S-u, że należą do nich fabryka czekolady, supermarket i zajezdnia kolejowa. Natomiast trochę poza miastem, w okolicach zapewne, będzie można znaleźć przemysł rolniczy, tartak i kamieniołom. Znajdziemy standardowo oczywiście warsztat samochodowy, a także znajdziemy tutaj dealera Mana. Natomiast idąc dalej, oczywiście cała sieć dróg została również przerobiona, żeby oczywiście wszystko to, co można doświadczyć w rzeczywistości, było odpowiednio odwzorowane tutaj w grze. Konkretne punkty orientacyjne, jakieś szczególne obiekty czy miejsca też zostały tutaj odpowiednio dopasowane, tak żeby znajdowało się to po prostu w odpowiednim miejscu, żeby było to bliskie temu, co znajdziemy w rzeczywistości. Wymieniono też co niektóre słynne obiekty, które znajdziemy tutaj w grze. Jest to Pałac Berneński, Katedra Berneńska, lokalny kościół i popularne centrum handlowe. Sieci okolicznych autostrad również zostały przesunięte i przerobione w bardziej realistycznym standardzie. Także, no wprost mówiąc, dostaniemy tu kompletnie nowe tereny na najwyższym możliwym poziomie, jakim w chwili obecnej są oczywiście tworzone mapy przez S C S Software. No i jeśli chodzi o tą informację, to tyle. Także już oficjalnie wiemy, że Szwajcaria będzie następnym państwem, które zostanie przebudowane. Poznaliśmy też kilka szczegółów, co zostanie zmienione i poprawione w Berno, a oczywiście z czasem dostaniemy kolejne posty o kolejnych miastach i pewnie innych miejscach, a może coś jeszcze zostanie pokazane na świątecznym streamie. Zobaczymy, ale zanim do niego w ogóle dojdzie, to jeszcze czeka nas świąteczne wydarzenie. Ono prawdopodobnie rozpocznie się w czwartek.
Oby przyszykowali coś dobrego, natomiast jeśli chodzi o ten film, to tyle. A więc dzięki za oglądanie, zachęcam do oceniania tego filmu, skomentowania go, do udostępnienia, zapraszam na Twittera i Discorda, dziękuję wszystkim wspierającym, jak i również zachęcam do wsparcia kanału i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się, no i cześć!